W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry. Dzień dzisiejszy dla Polaka jest dniem szczególnej pamięci o wydarzeniach, które historia nazywa wydarzeniami powstań narodowych, a w szczególności tego powstania styczniowego. Tego zrywu inteligencji, ale również zrywu prostego ludu polskiego, który dołączył do powstańców, by walczyć i wywalczyć sobie niepodległość. Wolność miała wielką cenę. Przez szeregi powstańców przeszło prawie 200 tysięcy osób. Kilkanaście tysięcy zostało wywiezionych daleko, na Sybir. Wielu stracono, wielu zginęło. Czy było potrzebne? Pytamy się siebie, ale odpowiedź jest jedna. Polak nie może żyć w zniewoleniu. Polak to człowiek honoru. I dlatego dzisiaj modlimy się za tych, którzy wtedy z tym honorem I z tym zawołaniem Bóg, honor, ojczyzna szli i walczyli i ginęli. Na początku chcę bardzo serdecznie powitać władze naszej gminy w osobie pana wójta Stanisława Wójcickiego, w osobie pana przewodniczącego, pana Władysława Gawrosa. Witam poczty sztandarowe, które są w naszym kościele, z gimnazjum również z Ochotniczej Straży Pożarnej. Kochani, witam Was i zapraszam do tego wspólnego uwielbienia Boga, ale uwielbienia poprzez ludzi, którzy złożyli daninę krwi za wolność naszej ojczyzny. Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość, dzisiejsza nasza tutaj obecność, dzisiejsze obchody rocznicowe kierują nasze serca ku wydarzeniom sprzed prawie półtora wieku. Te wydarzenia, o których na pewno uczyliśmy się na lekcjach historii, ale również uczymy się poprzez przeżywanie tych kolejnych rocznic, poprzez słuchanie referatów czy wyjaśnień. One pokazują nam na wartość tego wielkiego narodu, któremu na imię Polska. Na wartość tego narodu, który geopolitycznie właśnie jest niejednokrotnie miejscem i doświadczeniem swoich sąsiadów nękania. Wspominając te wydarzenia sprzed wielu lat, dzisiaj musimy sobie uświadomić tę wielką daninę krwi, jaką ponosili Polacy na przestrzeni wieków. Kiedy w kolejnych powstaniach, uczestnicząc z bronią, walczyli. Bo, jak powiedziałem na początku, nie mogli pogodzić się z tym, co nazywa się życie w niewoli. O ojczyźnie bardzo pięknie mówił nam święty Jan Paweł II. Takie słowa pozwólcie, że przytoczę. Modlimy się więc za ojczyznę, widząc całą jej przeszłość, przeszłość wielką i trudną, przeszłość, która całym pokoleniom wyciskała łzy. Całe pokolenia krwawiły, nosiły kajdany. Tym cenniejsza jest dla nas ta ojczyzna, ponieważ Ceną tylu pokoleń. Nie oderwiemy się, kochani, od tej przeszłości. Choć niektórzy może mówią, że nie warto wracać. My nie możemy się od niej oderwać. Nie pozwolimy jej sobie wyrwać z duszy, bo ona jest treścią naszej tożsamości. Także, braci i siostro, i dzisiaj chcemy, aby nasza młodzież poznawała całą prawdę o dziejach naszego narodu. Chcemy, aby dziedzictwo polskiej kultury bez żadnych dewiacji było przekazywane nowym pokoleniom. Mamy do tego prawo. Mamy prawo do prawdy o sobie. I tę prawdę o sobie musimy zdobywać. To podstawowa nasza zasada. To podstawowa zasada tej modlitwy za ojczyznę, którą wydobywamy z całej naszej trudnej i bolesnej przeszłości. Nie można żyć bez fundamentów. Nie można budować domów na piasku. Takim fundamentem właśnie dla nas jest miłość do ojczyzny, miłość do Matki Najświętszej, miłość do Boga. Dlatego tu, na tym miejscu, zanosimy modlitwy o przyszłość również naszej ojczyzny, bo ta przede wszystkim leży nam na sercu. Modlimy się, bo ją miłujemy. Miłujemy naszą ojczyznę wielką miłością i nikt nas nie może z tej miłości do ojczyzny rozliczać. Tak, autentyczny chrześcijanin to człowiek, który kocha swoją ojczyznę. To nie jest tylko czcze, jakieś mówienie, ale to jest doświadczenie. Doświadczenie, które wynosi się z domu, kiedy rodzice opowiadają o przeszłości, kiedy opowiadają, kim był dziadek, co robił, gdzie walczył, jak przeżywał boleśnie rozstanie z domem, kiedy wychodził na wojnę. Jak w tamtych czasach to się odbywało, z tych relacji rodziców znamy. Dlatego też warto w takich uroczystościach, kochani, brać udział i przypominać sobie tych dziejowych bohaterów, tych ludzi, którzy chcieli, aby w Polsce żyło się inaczej, lepiej, aby nie była rządzona właśnie z Moskwy. Kościół przyniósł Polsce Chrystusa. Tak mówił święty Jan Paweł II. Chrystusa to znaczy klucz do zrozumienia podstawowej rzeczywistości, jaką jest człowiek. I bez Chrystusa człowiek sam Sam siebie nie może zrozumieć, czym jest, jaka jest jego godność, jaki jest jego honor, jakie jest jego powołanie, jakie jest jego posłannictwo. I dlatego Chrystusa my nie możemy wyłączyć z dziejów naszego narodu. Przede wszystkim z dziejów ludzi, którzy przeszli i przechodzą przez tę ziemię. Z dziejów tych powstańców, którzy walczyli właśnie w niedalekim Żyżynie, pod Batorzem, pod Panasówką i wielu innych miejscach, również w Lubartowie w pierwszych godzinach zrywu powstańczego rzucili się z kosami, z bagnetami na garnizon właśnie, który tam stacjonował. Oczywiście ponieśli straty, byli ranni, zabici, ale to był ich zryw. Zryw powstańczy. Zryw, który pokazywał, że nawet, można powiedzieć, w sytuacji beznadziejnej oni uwierzyli w zwycięstwo. Wierzymy i my. Wierzymy w to, że nasza Ojczyzna również jest nam dana, aby nas prowadzić właśnie drogami zbawienia poprzez pracę, modlitwę, służbę, obowiązki, ale również poprzez naukę, tak bardzo ważną i otwierającą nowe horyzonty dla młodych ludzi. Chciałbym tu zapytać tych wszystkich, którzy są odpowiedzialni, czy damy radę? Myślę, że damy radę pokonać te trudności, te kłopoty, które przed nami się piętrzą. Tak jak wtedy ci, którzy rzucili się do powstania, wierzyli w jego zwycięstwo. Niech Chrystus wszystkim błogosławi, udziela łask. Amen.